W tym filmie pokażę w kilku krokach, jak zagłosować na wybrany projekt w budżecie obywatelskim miasta Łodzi w edycji 2020/2021. Uruchom przeglądarkę. Jest to program, w którym przeglądasz strony internetowe. W moim przypadku jest to program Chrome. Może to być też ikonka z napisem Internet. W programie tym wpisz adres strony, na której będziemy głosowali. Adres tej strony to budżet obywatelski .uml.lodz.pl. Na koniec naciśnij Idź na dole ekranu. Po wyświetleniu się strony możesz zapoznać się ze wszystkimi projektami, możesz przeczytać instrukcję do głosowania lub po prostu, tak jak my, przejść do głosowania. Kliknij Przejdź do głosowania, niebieski przycisk na ekranie. Otworzyła się karta do głosowania. Pamiętaj, że możesz zagłosować wyłącznie raz na projekty osiedlowe. Możesz wybrać 5 projektów w dwóch dowolnych osiedlach łódzkich oraz możesz zagłosować tylko raz na projekty ponadosiedlowe. Możesz wybrać ich 5. Przewijamy stronę do góry i wybieramy projekty ponadosiedlowe. Spośród widocznych kategorii wybierz zdrowie i pomoc społeczna. Wyświetliła się lista trzech projektów w tej kategorii. Pierwszy projekt L059 to ten, do którego chcę Cię namówić. Kliknij po lewej stronie kwadracik, tak żeby projekt ten zaznaczył. Zwróć uwagę, że zmienił się jego kolor na zielony. Przewiń stronę do góry i wpisz swoje dane. Pamiętaj, że dane wpisane tutaj muszą być poprawne, ponieważ tylko wtedy głos się będzie liczył. Wpisujemy numer PESEL. W tym przykładzie wpiszę same zera, natomiast w prawdziwym głosie musi być to numer poprawny. Wpisujemy numer telefonu komórkowego. Tutaj zrobię taką samą rzecz, wpiszę same zera. Przewiń stronę do góry Dwa oświadczenia oraz na końcu kliknij Potwierdzam wybór. Zwróć uwagę, że w kolejnym kroku będzie wysłany SMS na nasz telefon komórkowy, także upewnij się, że telefon masz przy sobie. Klikam Potwierdzam, wysyłam moje dane. Na mój numer telefonu komórkowego został wysłany SMS i z jego treści przepiszę kod. Pamiętaj, że kod jest jednorazowy i można go wykorzystać tylko raz. Oczywiście każdy kod jest inny. Na koniec klikam Wysyłam kod i potwierdzam oddanie swoich głosów. Mój głos został zarejestrowany. Zapraszam wszystkich do zagłosowania na projekt L059.